Dzień dobry, dobry wieczór. Beata Dzięcioł, Wróżka Salomea. Zapraszam do odwiedzenia mojej strony w w w kropka wroska salomea kropka com. Można się umówić ze mną na sesję z kartami, z numerologią, z astrologią, z numerologią na najbliższe dwadzieścia trzydzieści lat oczywiście, nawet i na najbliższe pięćdziesiąt lat. Można się też umówić ze mną na sesję karmy rodowej. Zapraszam do kontaktu, ym, zainteresowane osoby, kto ma taką potrzebę. Ym, do dzisiejszego filmiku zachęciła mnie, zainspirowała mnie pewna wróżka, która się podzieliła ze mną swoją wiedzą i doświadczeniem i zaproponowała mi, żebym ja też się podzieliła swoją wiedzą i doświadczeniem na temat zachodzenia w ciążę przez kobiety. Ach, no dobrze. Hm. Powiem, co wiem, powiem, co nie tylko ja wiem, ale co też inne osoby wiedzą. Szanowni Państwo, to jest tak. Najważniejsza jest intencja. Intencja, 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 z jaką człowiek płci żeńskiej, czyli kobieta, powołuje na świat dziecko. Czyli intencja, która jest wysyłana do nieba, do wymiarów duchowych, do wymiarów astralnych, żeby ta, duszy, żeby ta duszyczka spośród tych duszyczek latających tam po różnych wymiarach i miejscach, aby zeszła i wcieliła się do brzuszka kobiety i urodziła się jako dziecko tych rodziców. Ten temat jest tak delikatny, tak złożony, tak trudny, że no, można by seminarium na ten temat prowadzić, a i tak się tego tematu nie wyczerpie. To, co powiem z mojego doświadczenia i nie tylko z mojego doświadczenia, to jest to, aha, dla tych, którzy mnie nie znają, ja stawiam karty dwadzieścia siedem lat I w dwa tysiące dziewiątym roku obsłużyłam szesnaście tysięcy klientów, a mamy w tej chwili dwa tysiące dwudziesty rok, więc ja nie wiem, ile tysięcy klientów mogłam obsłużyć, czy dwadzieścia tysięcy, nie mam pojęcia, nie liczę tego, ale no w zasadzie przez ponad ćwierć wieku słucham różnych historii ludzkich, dramatów i częstokroć potem wiem, jak się te losy potoczyły, więc coś tam jednak z tego doświadczenia praktycznego, co zauważyłam, to mogę część tego powiedzieć i to nie tylko ja zauważyłam, bo też i są osoby, które są, no też zauważają pewne rzeczy od wielu, wielu lat. I powiem tak, jeżeli dwoje ludzi się kocha i jeżeli kochają się i są w miłości, po prostu się kochają i jest dobrze, mogą sobie mieć dzieci, ponieważ są w tej miłości, ponieważ chcą, ponieważ mają serca otwarte, są otwarci, ale nie czynią jakichś planów konkretnych, tam wielkich, tylko są otwarci, jak przyjdzie dziecko, to fajnie, ile ich przyjdzie, będzie dobrze. I jeżeli jest pomiędzy ludźmi miłość i jeżeli się kochają, to wtedy z wysokich wymiarów duchowych schodzą takie dusze, które też tych rodziców będą kochały, które, no, to schodzą takie osoby, które są albo z przeznaczenia, albo z karmy, albo po to, żeby rodziców podnieść duchowo. Ale na pewno warunkiem do tego wszystkiego jest intencja miłości, czyli musi być miłość. Też dobrym momentem, żeby w ogóle jakieś duszyczki schodziły z tego nieba, z tych światów duchowych, z tych światów astralnych, bo światy duchowe, wysokie wymiary to jest co innego niż światy astralne, bo dusze sobie fruwają różne wszędzie. I teraz w zależności od tego, jaką intencję ma kobieta, czyli jaką intencję ma człowiek homo sapiens płci żeńskiej, jaką ma intencję w sobie, to taka duszyczka przyciągnie, taka duszyczka zejdzie lub nie zejdzie. I teraz tak, jeżeli młodzi ludzie bawią się, uprawiają seks i no zdarzy się, prawda, tak zwane dziecko z wpadki, to też jest w porządku. To też jest bardzo duża szansa, że urodzi się dziecko z przeznaczenia. To też jest dobrze. I to jest nie tylko moja wiedza, ale też i innych osób. Że rodzice nie planują tego, nie wiedzą, o, pokochali się, mieli seks, czy na imprezie, czy gdzieś, ale jak to się mówi, o, zdarzyło się. Czyli nie mieli oczekiwań, nie mieli planów, nie byli wyrachowani, nie, nie działali z intelektu, z umysłu, z wyrachowania, no tylko się zapomnieli. No, może to nie jest wysoka kultura poczęcia, żeby było dziecko z wpadki, ale to też się rodzą fajne dusze. Jeżeli Rodzice się kochają i są otwarci, rodzą się fajne dusze. Jeżeli rodzice, no, zdarzyło im się wpadka, też rodzą się fajne dusze. Ale bardzo często jest tak, że drugie dziecko, drugie dziecko, to, to mi też ktoś to powiedział, sama o tym nawet bym nie wiedziała, że częstokroć jak już kobieta ma to pierwsze dziecko, no to już to pierwsze urodziła, to zaraz taki pojawia się ze światów astralnych, takie myśli są wkładane do umysłu tej kobiety, a weź, a weź, drugie dziecko, drugie, będzie fajnie, drugie, drugie, będzie fajnie, będzie do pary. I się pojawiają takie szepty, szepty z mroku, podszepty, no już nie powiem od kogo. Takie podszepty od różnych takich y, y, latających duszyczek z niskich ciał astralnych, że, że chcą się urodzić. I właśnie często, y, to mówię, to nie jest moja opinia, ale często jest tak, że pierwsze dziecko jest inne, a drugie dziecko jak jest tak bardzo planowane, wykalkulowane, albo jak kobieta nie chce, a ją inni zmuszają, albo jak sobie tak myśli, a dobrze, bo ja tu nie chcę być sama, to będzie mi pasować. Jak, jak tak z wyrachowania działa z umysłu, to wtedy to drugie dziecko zazwyczaj rodzi się ee, no diabeł wcielony, diabeł wcielony, niedobre, złośliwe, yy, jakieś z problemami, no bo też takie chce się urodzić, tak. I teraz tak, o co w tym wszystkim chodzi? Yy, chodzi o to, że miewają ludzie czasami takie pomysły właśnie na zakładanie rodzin, na zachodzenie w ciążę. Tak jakby to drugie dziecko miało być, no nie wiem, jakąś maskotką, albo jakimś takim elementem wystroju wnętrza, albo elementem, które będzie pasowało do wakacyjnej pocztówki. Właśnie też wiem to z doświadczenia, że matki, które czasami mają jedno dziecko czy dwójkę i nie czują potrzeby, nie czują takiej wewnętrznej potrzeby, żeby mieć więcej dzieci, bo są też takie matki, które od samego początku czują wewnętrzną potrzebę serca, że chcą mieć pięcioro dzieci, albo nawet i dwanaścioro. I ja takie matki szanuję, jeżeli mają takie pragnienie serca. Pewnie jest bardzo mało takich matek, to są pewnie wyjątki, ale ja też spotkałam takie osoby, co najmniej dwie, które rzeczywiście od samego początku, gdy tylko przyszły na świat, miały to wewnętrzne przeczucie, że chcą mieć dużo dzieci, bo im tak dusza, serce podpowiada, że, że tego pragnie ich serce. Ale to są wyjątki. Zazwyczaj jak kobieta ma jedno dziecko, to może nie pragnąć następnego, ale pojawia się ten potrzeb. Właśnie, pojawia się ten potrzeb.
A miej drugie, a miej drugie, a będzie fajnie, a będzie tak. Albo kobieta myśli, o, co ja będę robić na starość, o, zajdę w ciążę, żeby ktoś mnie zaopiekował się mną na starość. Oj, zajdę w ciążę, żeby ktoś tam miał mnie wsadzić do urny, tak, moje prochy. O, zajdę w ciążę, żeby ktoś tam mnie na starość utrzymywał, tak? Albo, oj, zajdę w ciążę, bo co ja będę robiła w wieku średnim i na starość. Yy, oczywiście ja tu się oklepuję, bo to nie są w ogóle moje myśli, <laughs> w ogóle ja takich myśli nie mam, nie mam i nie miałam. O, jeszcze się tutaj ostukam, jeszcze się tu ostukam, bo to w ogóle absolutnie... To, to... Ale różne są intencje, chęci posiadania tego dziecka. I to, co chcę powiedzieć w tym filmie, to jest taka sprawa. Ja mogłabym Państwu powiedzieć naprawdę mroczną stronę ludzkiej natury. Znam na ten temat pewne tajemnice, ale nie powiem tego. Tak samo jak znam pewne tajemnice z astrologii, o znakach zodiaku i z psychiatrii i też tego nie powiem na temat natury ludzkiej. Nie dlatego, że się boję nienawiści, bo wtedy by mnie ludzie naprawdę zaczęli nienawidzieć za to, że ja takie ukryte rzeczy głębokie aż widzę. To zaraz bym miała pełno wrogów. Nie, to, to już tam na tej ziemi jest jak jest. Żadnych tam z mojej strony, nie chcę się tam z nikim kłócić ani użerać, ale jeżeli ma się intencje z serca, z duszy, z miłości, to wtedy można przyciągnąć fajną duszę, dobrą duszę. Ale jeżeli człowiek ma taką intencję z wyrachowania albo jest przymuszony, to wtedy jest to intencja z umysłu i można przyciągnąć duszę, która się urodzi. No i nie będzie <laughs> najłatwiejsze życie z nią. Co ja chciałam tak naprawdę powiedzieć? Aha, że te osoby, bo tak, ja jestem duszą i mam moje ciało człowieka, płci żeńskiej, tak? No. No więc to jest bardzo ważne takie zrozumienie, żeby kobiety mogły Przynajmniej spróbować to zrozumieć, bo są kobiety o różnym stopniu świadomości, niektóre to rozumieją i wiedzą, bo mają połączenie ze swoją świętą kobiecością, ze swoją boginią, ze swoją boską częścią. Ale są kobiety, które o tym zapomniały i im się kuźwa wydaje, że jeżeli sobie zaplanują dom z ogrodem, jedno dziecko, może jeszcze dwójkę sobie wyliczę i z lekarzem tam coś tam zrobię, dobra, to tu będę miała córunię, dwóch synuniów, tak, ten na fortepian, ten na hulajnogę, będą podobni do mamusi, do tatusia, będę się chwaliła, będę miała życie jak z bajki. Nie. To nie zadziała. To nigdy nie zadziała. Zawsze to będzie ukarane i nigdy to nie wyjdzie, bo wszystkie intencje, które człowiek programuje sobie na życie z umysłu, z wyrachowania, z intelektu, ze strategii napoleońskiego myślenia, one nigdy nie wyjdą. Dlaczego? Dlatego, że dusza, która schodzi do... Rodzice uprawiają seks, tak? Uprawiają ten seks i duszyczki krążą, która by się tu chciała wcielić. Jeżeli uprawiają seks w miłości, w namiętności, duża szansa, że fajna dusza zejdzie z nieba, z wysokich wymiarów. Jeżeli uprawiają seks z gwałtu, no to nie wiadomo, która dusza się urodzi. Ale jeżeli uprawiają seks taki matematyczny, z wyrachowania, bez uczucia, bez... nawet mogą się kochać, ale, ale, ale z wyrachowania chcą przyciągnąć, to przyciągną właśnie z niskich światów astralnych duszę, która jest osobną duszą, osobnym człowiekiem, która wejdzie do brzuszka tej mamy, urodzi się z jej brzuszka i nigdy w życiu nie będzie własnością, bo żadne dziecko nie jest własnością rodziców. Ja y, wiem, że to jest może troszkę trudne to, co ja mówię, bo jeżeli coś ma się w ciele i wychodzi na zewnątrz i to żyje, no to rodzic myśli, że to jest jego, bo to jest taka więź biologiczna. Ale potem patrzymy, że z tego małego, fajnego bobaska, y, takiego całusinego, takiego kochaniutkiego, wyrasta całkiem inna dusza dorosła z jakimś światopoglądem. Ma dziesięć lat, odzywa się do rodziców tak, że ci rodzice nie wiedzą, co mają powiedzieć. Tak jakby ich to dziecko nie kochało albo nie szanowało. A przecież chodzi o to, że tylko za pomocą miłości można przyciągnąć bratnie dusze, przyjazne dusze, które będą tych rodziców kochały. Więc musi być kultura poczęcia. Więc powiem tak.
Każde posiadanie dziecka, które płynie z serduszka, że chcemy miłością obdarzyć, nie strachem, nie lękiem przed samotnością, nie kuźwa wyrachowaniem, tylko mamy potrzebę serca, żeby kogoś kochać. Przyciągniemy duszyczkę dziecka, która się urodzi i będzie nas kochała, tych rodziców. A jeżeli ktoś chce z wyrachowania mieć chłopca, dziewczynkę, albo żeby szybko miał do pary drugie dziecko, czy trzecie, czy nawet drugie, to no, przyciągnie sobie duszę taką, jaką przyciągnie. Nie wiem, czy to komuś pomoże, czy nie, bo wiele osób się przy mnie odblokowało i zaszło w tą ciążę. Ale czasami jak wszechświat nie daje, to warto by było nie walczyć z przeznaczeniem. Są kobiety, które chodziły na pielgrzymki, zachodziły w ciążę, potem te dzieci rodziły się z problemami i matka oszalała i dziecko oszalało, to też parę takich historii znam. Um, no, ja proponuję tak, na, jeżeli mówię, tak, żyjemy na ziemi, więc jest to tak robione, żeby kobiety i mężczyźni nie byli płodni, żeby były internety, smartfony, żeby nie była płodność wśród ludzi. No ale jeżeli komuś naprawdę nie jest przeznaczone, a tak bardzo rozpaczliwie pragnie, to niech się może zastanowi, może cię twoje wyższe ja, twoja boska wysoka część chroni przed tym. No. Nie wiem, czy to komuś pomogło, ale zadbajcie o intencję, z jaką chcecie tą duszę przyciągnąć. I pamiętajcie, to jest osobna dusza. Nie jest łatwo na tym świecie mieć dzieci. Kto chce z miłości, to czuje. A róbcie co chcecie. Nagrałam ten film, po prostu każdy jest panem swojego losu, każdy ma intencje takie, jakie chce. Ja powiedziałam to, co powiedziałam. Może niektórym osobom to pomoże. Warto zawsze nagrać taki film. Dzięki, trzymajcie się.